Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć wam, że w Avatar Shop pojawił się nowy darmowy itemek i jest to, moi drodzy, ten tutaj oto darmowy itemek Diwali Food Hat. I taki oto itemek każdy z nas może sobie zdobyć. Ja sobie go teraz, moi drodzy, tutaj odbiorę. No i koniecznie dajcie znać, czy ten itemek wam się podoba, czy też nie. Ja uważam, że jest on dosyć specyficzny, jakoś nie jestem jego tutaj fanem. Ta tekstura wygląda dla mnie <laughs> mega dziwnie, moi drodzy. Nie wiem czemu, ale jakoś tak nie wygląda to apetycznie i tą teksturę jakoś bym zmienił, żeby wyglądała lepiej. Ale wiadomo, moi drodzy, może znajdą się osoby, którym się ten itemek spodoba. No ja jakimś mega fanem tego itemka nie jestem. Jest to darmowy itemek, który możecie sobie odebrać tylko i wyłącznie przez pewien czas do 28 października, także odbierzcie sobie ten itemek jak najszybciej, jeśli wam na tym itemku zależy. Oczywiście, moi drodzy, link do tego itemka dam wam w opisie tego filmu. Sprawdzimy sobie teraz jeszcze, moi drodzy, czy ten itemek posiada jakiś specjalny efekt. Przekonajmy się, moi drodzy, czy ten itemek posiada jakiś specjalny efekt. Jestem już, moi drodzy, w grze i ten itemek ma, moi drodzy, specjalny efekt. Para po prostu z niego leci. Taki dosyć, powiedziałbym, basicowy specjalny efekcik. Prawie go, moi drodzy, w ogóle nie widać, ale jak się przyjrzy, to można zauważyć, że jednak ten specjalny efekt jest. Bardzo basicowy jest ten specjalny efekt specjalny, ale rozumiem tutaj twórców, no bo chcieli, żeby po prostu pasował on do tego, moi drodzy, itemku. Jako że jest to po prostu jakieś danie, no to chcieli po prostu twórcy zrobić efekt, który sprawia, że wiemy, że to jest po prostu ciepłe, świeże, co podane na talerz. Przepraszam was też, moi drodzy, jeszcze za głos w tym odcinku, ale jestem jeszcze chory, jest już lepiej i już prawie, prawie jestem zdrowy, ale jednak jeszcze trochę chory jestem, także przepraszam was za głos w tym odcinku. Mam nadzieję, że już wkrótce będę całkowicie zdrowy. A w tym odcinku, moi drodzy, to będzie już wszystko. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten filmik wam pomógł. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.